Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w drugim odcinku projektu Super Intuicja według książki Kurta Topperweina. Kochani, będziemy się teraz nadal skupiać na intuicji w historii życia. Jest to drugi odcinek dotyczący tego cyklu. Natomiast zanim zacznę, to chciałabym wspomnieć o pewnej rzeczy, która będzie po części nawiązywać do tego, co mówiłam w poprzednim odcinku w temacie ewolucji i tego, że nasz rozum przejął w zasadzie <laughs> główną rolę, tak? Stał się przewodnim w naszym życiu i nie zostawił zbyt wiele miejsca na coś innego. Natomiast nie ukrywajmy, że nasz rozum, nasz umysł logiczny jest nam bardzo potrzebny. I dzięki <laughs> rozumowi, dzięki umysłowi logicznemu jesteśmy w stanie zdobyć wiedzę, ale też zrozumieć pewne rzeczy. Kwestią jest tego, żeby poszerzać swoją świadomość, to zadawania pytań, a co jeśli? Ja Wam o tym mówiłam bardzo często, że zadawanie pytania, a co jeśli, tak rzeczywiście jest, otwiera nasz umysł logiczny jeszcze bardziej, ale też otwiera naszą podświadomość do tego, żeby zaczęła nam wyszukiwać dowodów tego w naszym życiu codziennym, tak? W tej rzeczywistości, która nas otacza. Zaczyna nam podsuwać przykłady. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kilka dni temu trafiłam na kanale, który osoba, która go prowadzi, uważa się za osobę spirytualną, uduchowioną i padły pewne słowa, które mnie poraziły. I szczerze powiem, że mnie troszkę zbulwersowały, że usłyszałam to właśnie od osoby, która się za takową uważa. A mało tego, uznałam, że to jest bardzo niebezpieczne ze względu na fakt, że ta osoba ma ponad 10 tysięcy subskrypcji. Więc, że tak powiem, no ma bardzo duży zasięg, tak? I użyła słów, że umysł to świnia, że jedyną prawdziwą drogą jest droga serca. I kochani, Co mnie zbulwersowało? Ja uważam, że droga rozwoju, szczególnie droga z rozwoju duchowego, to jest droga do integracji wszystkich naszych części. To jest umiejętność znalezienia balansu pomiędzy właśnie naszym rozumem logicznym, a pomiędzy naszym sercem i duszą. I każda część nas, którą mamy, nawet ego, jest nam potrzebne. Po to to dostaliśmy. I twierdzenie, że umysł to świnia, czyli odcinanie się od jednej części z nas, nie jest rozwojem. Rozwój to jest integracja wszystkich naszych części. To jest połączenie się w całość. To jest połączenie światła i cienia, bo każdy z nas cień w sobie ma. To jest w nas połączenie umiejętności myślenia logicznego z umiejętnościami intuicyjnymi i wtedy dopiero stajemy się osobami oświeconymi. Nie można stać się osobą oświeconą, nie można stać się osobą uduchowioną, jeżeli się pozbędziemy integralnej części nas. I bardzo chciałabym Was przestrzec przed takimi osobami bądź takimi teoriami. Gorąco Was zachęcam, żebyście zawsze, ale to zawsze, wszystko filtrowali przez siebie, żebyście nie wierzyli we wszystko, co słyszycie. Dlaczego? Ja to mówię z własnego doświadczenia. Ja na początku swojego rozwoju bardzo często słyszałam, że moja droga jest najlepsza, moje techniki są najlepsze, to jest jedyna dobra droga do sukcesu. Nie, kochani. Każdy z nas ma własną drogę, każdy z nas potrzebuje znaleźć swój własny sposób i będę Was do tego zachęcać, zachęcać i zachęcać, żebyście zawsze szukali swojej własnej ścieżki, żeby ona była zgodna z Wami. Bo mnie to doprowadziło na początku mojego rozwoju do frustracji, do zniechęcenia i do tego, że miałam okresy takie, że odstawiałam ten rozwój na bok, uważając, że to mi nic nie przynosi. Bo nie wszystko, co... Oczywiście są techniki, które będą służyły części ludzi, ale są to też techniki, które niekoniecznie będą służyły nam. My potrzebujemy znaleźć własną ścieżkę, bo każdy z nas jest inny. To tyle kwestii wstępu. Chciałam, żeby to wybrzmiało. Moją intencją jest to, żeby Was pobudzić właśnie do samodzielnego myślenia, do tego, żebyście zawsze filtrowali wszystko przez siebie, nawet to, co ja mówię.
Bo kochani, to jest moja prawda, tak? To jest mój sposób rozumienia. Ja to rozumuję przez swoje własne doświadczenia, ja to rozumuję przez to, jak ja to czuję. Natomiast wy potrzebujecie znaleźć swoją własną drogę. Dlatego zawsze przepuszczajcie i filtrujcie wszystko przez siebie. I zadawajcie sobie pytania zawsze, a co jeśli? Jeżeli to będzie wasza prawda, to wam to rzeczywistość pokaże. Jeśli nie, to nie dostaniecie dowodów tego, że jest to prawdą. I kolejnym etapem w historii, w intuicji w historii życia jest Na drodze do materializmu. Nie, przepraszam. Na drodze do metarealizmu. Kurt zadaje tutaj pytanie. Wiecie, kochani, jeszcze tak a propos, to chciałam Wam powiedzieć, że ja miałam przyjemność uczestniczyć w kilku wykładach Kurta online i uważam, że jest to niesamowicie mądry człowiek, niesamowity ma sposób przekazywania wiedzy, bo łączy wszystko. Zarówno naukę z rozwojem duchowym, z rozwojem osobistym. Jest to takie bardzo holistyczne, co pozwala nam wiele rzeczy zrozumieć. I Kurt tutaj zadaje pytanie, dlaczego został stworzony wszechświat. Spróbujmy to zrozumieć. Przedtem nie istniało nic. Lub mówiąc jaśniej, panowała bezczasowa totalność. Całkowita niepodzielność i absolutna symetria, jak to określa Kurt. I w tej nicości istniała tylko pierwotna zasada. Nieskończona, bezgraniczna siła, kwintesencja siły, harmonii i doskonałości, co nazywamy dziś Bogiem, boskością. I wtedy coś się zdarzyło. Jeśli byśmy zadali sobie pytanie, co, <laughs> no to nie wiemy. Możemy to określić jako westchnienie nicości, zawirowanie próżni. W ciągu jednej fantastycznej chwili Stwórca postanowił stworzyć zwierciadło swojej własnej egzystencji. Postanowił stworzyć istnienie. Materię, wszechświat, odzwierciedlenie swojej świadomości, ostateczne przerwanie harmonii pierwotnej nicości.
Przypuszczalnie fizyk David Bohm ma na myśli właśnie to, gdy twierdzi, że w głębinach realności istnieje ukryty porządek. Rozumując to w ten sposób, trzeba by było przyznać, że cały wszechświat wypełniony jest w takim samym stopniu inteligencją, jak i motywem działania. O czym mówi nam dzisiaj fizyka kwantowa. Począwszy od najdrobniejszych cząstek elementarnych, aż po galaktyki. I o tym nam mówi pierwsze prawo wszechświata, że jesteśmy jednością, jesteśmy połączeni ze wszystkim. Od najdrobniejszej cząstki po całe galaktyki. I najbardziej niezwykłe jest to, że w obu przypadkach chodzi o ten sam porządek i tę samą inteligencję, o boskość. Cybernetyk Heinz von Forester mówi, że umysł ludzki nie zauważa tego, co jest, lecz spostrzega to, o czym sądzi, że jest. Na przykład nasze zdolności widzenia zależą od siatkówki oka, która absorbuje światło i potem przekazuje sygnały do naszego mózgu. Taki sam schemat dotyczy zresztą całego naszego postrzegania zmysłowego. Siatkówka naszego oka, jak wyjaśnia Forester, nie przyjmuje jednak prawdziwych kolorów. Reaguje ślepo na jakość bodźca i wrażliwa jest tylko na ich ilość. Dodaje on, że nie powinno to być zaskoczeniem, ponieważ w rzeczywistości nie ma ani światła, ani kolorów jako takich. Istnieją jedynie fale elektromagnetyczne. I tak samo nie ma ani tonów, ani muzyki. Jedyne chwilowe zmiany ciśnienia powietrza w naszych bębenkach. Nie ma ani zimna, ani ciepła, jedynie molekuły, które wraz z energią kinetyczną poruszają się mniej lub bardziej. I pokazuje nam to, że rzeczywistość jako taka nie istnieje. Że zależy ona od tego, w jaki sposób my postanowiliśmy ją obserwować. I okazuje się, kochani, że cząstki elementarne, z których składa się rzeczywistość, mogą być jedną rzeczą, falą, i jednocześnie inną rzeczą, cząstką. I że w swej głębi rzeczywistości Ta jest w obu przypadkach nieokreślona. I choć od stuleci wpajane są nam fizyczne teorie i eksperymenty, to materialistyczny obraz świata nam się zaczyna powoli, kochani, rozmywać. Musimy się przygotować do wejścia w całkowicie nieznany świat. A co to wszystko ma wspólnego z naszym tematem, czyli superintuicją? Po prostu dzięki superintuicji rozpoznajemy rzeczy i robimy doświadczenia, które pozornie są całkowicie sprzeczne z tym materialistycznym widzeniem świata. Czyli z tym, co odbieramy tylko przez oko, tak? Jeśli naszym życiem kieruje tylko intelekt, to prawdopodobnie będziemy odnosić sukcesy w świecie zewnętrznym, ale zaczniemy zaniedbywać swoje własne ja, swoją własną rzeczywistość. I to jest coś, to co ja Wam niejednokrotnie mówiłam, że każdy z nas ma swoją własną rzeczywistość, każdy z nas inaczej postrzega świat. I rozpoznanie własnej prawdy nie jest łatwe, ponieważ ona nie posiada żadnej formy, nie można jej znaleźć w określonym miejscu, ale ukryta jest we wszystkim, wszędzie. Jeśli natomiast dzięki superintuicji dotrzemy do świadomości, to znowu będziemy mogli bezpośrednio postrzegać prawdę i rzeczywistość poprzez siebie, ale też poprzez połączenie się ze wszystkim. Wtedy jesteśmy w pełni połączeni, jesteśmy jednością i obraz nam się zaczyna bardzo mocno poszerzać. I dopiero wtedy, gdy będziemy postrzegać rzeczywistość poza jej tą materialną formą, zewnętrzną formą, będziemy mogli się stać tym, kim jesteśmy w rzeczywistości, czyli tym, kim jesteśmy naprawdę. Mam nadzieję, że to da Wam sporo do myślenia, że pomoże Wam się troszkę zastanowić nad tym i spojrzeć z troszeczkę innej perspektywy na otaczający nas świat. Kochani, zapraszam Was do trzeciego i ostatniego odcinka w kwestii intuicji w historii życia. Do zobaczenia za chwilę.